Patrząc na flotę naszych jachtów przygotowanych do sezonu żeglarskiego, czuję ogromną dumę i satysfakcję, bo pamiętam początki, pamiętam, jak na jednym używanym starym jachcie z silnikiem, który sprawiał wiele kłopotów, walczyłem o to, żeby kursanci, którzy przyjdą na szkolenie, dostali najlepszy możliwy sprzęt i fachową wiedzę i umiejętności przekazane w trakcie tego szkolenia. Dziś, kiedy patrzę na to, jak ten sprzęt jest przygotowany, jeszcze mamy co? Marzec, a tyle jachtów jest gotowych do sezonu, są przeserwisowane, umyte, wyczyszczone. Pięknie to wygląda, bardzo się cieszę, bo wiem, że możemy naszym żeglarzom, żeglarkom, którzy do nas przychodzą po przygodę, po to, żeby spędzić fantastycznie czas, jesteśmy w stanie, możemy zaoferować najlepszy sprzęt, wspaniałych ludzi, załogę wspaniałych instruktorów, trenerów, egzaminatorów. I to jest dla mnie ogromna satysfakcja, bo wiem też, że w tym biznesie, w tej branży najważniejsza jest atmosfera, klimat, ludzie, którzy przekazują wiedzę i umiejętności i tę wielką pasję, ale ci ludzie, żeby mogli przekazywać tę wiedzę, muszą pracować na najlepszym sprzęcie, sprawnym, dobrze przygotowanym. I dziś tu, w przededniu jakby sezonu żeglarskiego, mogę z dumą popatrzeć na to wszystko, powiedzieć tak, udało się, dzięki wam, dzięki temu, że jesteście z nami, dzięki wam, bo każda złotówka ze wszystkich szkoleń, egzaminów, wakacji, rejsów była wkładana w te jachty i dzięki temu dziś macie na czym pływać, na czym żeglować, na czym poznawać ten wspaniały żeglarski świat.